W moim magicznym domu wszystko się zdarzyć może. Same zmieniają się historie, sam się rozgniata orzech. To jest tak zwany magiczny dom, w którym spędzam dzisiaj czas z moją rodziną. Chodźcie, zobaczymy. Pokażę wam magiczny dom. Oni tu siedzą. O, tu siedzi Jola z Martynką. To jest kominek. Widzisz? Kominek tu jest. Oni tu sobie siedzą wszyscy i jedzą dobre rzeczy. Martyna je chipsy, Jacob je czekoladkę, Jola je jacket potato, ziemniaka w mundurku. A ja sobie zjadłem przed chwilą y, makaron z sosem. Teraz dla Jacoba. Jacob, powiedz dla babci, kocham cię.
Kocham cię.
Powiedz, Martyna, kocham cię. Powiedz.
Nie chce mi się, jem chipsy.
Martynie się nie chce. Kocham cię.
Kocham.
I.